Do problemu można podejść w sposób filozoficzny. Znaczy, gdyby spytać etyka, to zapewne by odpowiedział, że każda działalność człowieka jest związana z ryzykiem. Tak więc to ryzyko trzeba oszacować i ewentualnie zaakceptować. Więc środowiska odpowiedzialne no, nie mogą twierdzić oczywiście, że dają stuprocentową gwarancję, że do ewentualnie jakichś incydentów nie dojdzie, natomiast mogą spokojnie zagwarantować, że będą się starały czy starali, żeby to ryzyko zminimalizować i ewentualnie ograniczyć skutki, powiedzmy sobie, awarii. Natomiast no, trzeba powiedzieć, że obecne konstrukcje elektrowni jądrowych są już na tyle doskonałe, że prawdopodobieństwo ewentualnej awarii jest niewielkie. I paradoksalnie ten incydent czy katastrofa w Fukushimie pokazała, jakie mogą być maksymalne skutki takiej awarii jądrowej. Wiele osób, te, które protestuje przeciwko energetyce jądrowej, ma wrażenie, że katastrofa czy awaria to w zasadzie powoduje globalne zagrożenie dla życia właściwie nawet na całej planecie. Natomiast no, Fukushima pokazała, że no, przy skrajnych już rzeczywiście niekorzystnych warunkach, no, trudniejsze to mogło sobie wyobrazić chyba przy końcu świata, te skutki są dosyć ograniczone. Znaczy, po pierwsze, nikt nie zginął z powodu napromieniania w elektrowni jądrowej. I ten obszar, który został skażony, jest ograniczony, powiedzmy sobie, w tej chwili do 20 kilometrów. Tak więc można powiedzieć, że gdyby ktoś żądał krótkiej odpowiedzi, no to można powiedzieć, że obecnie elektrownie jądrowe są bezpieczne i najlepiej tutaj brać przykłady europejskie. Tak więc Francja, czy nawet Niemcy, czyli w tych krajach europejskich, no ja nie mówię tutaj o Czarnobylu, no ale to była zupełnie inna historia, że awarii tego typu jak w Fukushimie nie ma. W związku z czym no, my w Polsce nie spodziewamy się tak potężnych trzęsień ziemi, mimo że to trzęsienie właściwie nie spowodowało awarii, bo elektrownia zachowała się prawidłowo, została wyłączona. Natomiast no, szanse na to, że dotknie nas i to tak potężne tsunami, jest praktycznie zerowe. W związku z czym myślę, że Polacy mogą być spokojni, że te elektrownie, które powstaną, będą rzeczywiście bezpieczne. Tym bardziej, że ta różnica w technologii jest olbrzymia. To znaczy, no, tak obrazowo Pokazuje się to w ten sposób, że aby zrozumieć, jaka jest różnica technologiczna, no to należałoby popatrzeć na samochody, które były produkowane w latach 70. i porównać to z samochodami, które jeżdżą współcześnie po ulicach, i taka mniej więcej jest różnica technologiczna. No więc biorąc pod uwagę, że wyciągane są wnioski z każdej z tych katastrof, podobnie i z Fukushimy, można sądzić, że elektrownie tej następnej generacji wezmą pod uwagę również i te zagrożenia. No więc ja ostatnio byłem na seminarium zorganizowanym przez European Nuclear Society, tutaj byłem w Warszawie, w spotkanie właśnie poświęcone Fukushimie. No i tam przedstawiciel Arabii Saudyjskiej, która zamierza w tej chwili zbudować bodaj 6 bloków energetycznych, no już się chwalili, że w ich konstrukcjach pompy będą umieszczone tak wysoko, że nawet tak duże tsunami jak w Japonii im nie zagrozi. Natomiast można oczywiście pomyśleć, żeby te pompy zamiast zasilania elektrycznego były zasilane na przykład parą wodną, która akurat w przypadku Fukushimy była za duża. I to wtedy rozwiąże generalnie problem, no taki, jaki miał miejsce w Fukushimie.